Cześć czołem, z tej strony Norbert. Tym razem chciałbym Wam powiedzieć parę słów na temat książki, której premiera była całkiem niedawno. Książkę napisał znany, lubiany albo nielubiany przez niektórych partyzant z Lubelszczyzny, Szlendi. Książka jest wydana w formacie takiego jakby skorowidzu, który pozwala na przewracanie książki, otwieranie jej w ten sposób, że można ją tak sobie trzymać. Strony są pokryte dość odpornym na wilgoć papierem, dzięki czemu można ją swobodnie zabrać w teren, jeżeli ktoś miał taką potrzebę i bez obawy, że się pobrudzi, zniekształci czy po prostu zepsuje w terenie. Jeżeli chodzi o samą treść, to książka jest podzielona na kilka takich rozdziałów. Jest dość bogato ilustrowana. Nie będę pokazywał, o czym ona jest, bo nie o to chodzi. Natomiast jest dużo ilustracji. Dużo, dużo zajmują ilustracje, tekstu jest niewiele. Natomiast są bardzo konkretne porady odnośnie rodzajów ognisk, schronień i tego typu rzeczy przydatnych w survivalu. Co tą książkę właśnie wyróżnia na tle innych? Między innymi to, że właściwie każdy rodzaj, na przykład w przypadku ognisk, są pokazane różne typy ognisk, jak one wyglądają w rzeczywistości, jak można wyglądać, jak można je wykorzystać i to jest dość, dość fajne właśnie, jeżeli chodzi o tą książkę. Fajną rzeczą, taką dość niespotykaną, oryginalną rzeczą są znaki QR. One są w kilku miejscach w książce, nie oczywiście nie we wszystkim, i ten znaczek QR po zeskanowaniu jest odnośnikiem do kanału Partyzanci Lubelszczyzny na YouTubie. W związku z tym można sobie oglądnąć materiał filmowy do danej ilustracji. Jest to dość bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Nie spotkałem się nigdzie indziej z tym rozwiązaniem. Sama treść jest taką swoistą pigułką albo właśnie taką skrótową ściągawką odnośnie zielonego survivalu. Jest oczywiście na początku wstęp, co to jest ten survival cały, bushcraft i tak dalej. Później jest przejście na rodzaje ognisk. Są takie podstawowe typy ognisk, które właściwie najczęściej są wykorzystywane. Jeżeli ktoś opanuje te typy ognisk, no to właściwie ma temat bardzo uniwersalny na każdą porę roku i każde warunki. Później są Też oczywiście omówione schronienia, jakie można sobie zbudować, schronienia typu szałas, szałasy różnego rodzaju, czyli takie, które buduje się z materiału pozyskanego w terenie w postaci patyków, liści, igliwia i tego typu rzeczy. Są też sposoby uzdatniania wody, tutaj już oczywiście z wykorzystaniem sprzętu lub chemiczne. Są też omówione takie typowo survivalowe, które można sobie wykorzystać w terenie, zbudować, jak one działają, czy działają, czy nie działają. Tak jak wspomniałem wcześniej, to są schronienia różnego rodzaju z naturalnych materiałów pozyskanych w terenie. I na samym końcu jeszcze jest taki krótki rozdział, tu mi się coś skleiło, jest jeszcze rozdział o ciekawostkach, na przykład jak można wykorzystać naturalne środki dostępne w lesie, które można pozyskać na różnego rodzaju robactwo, co można wykorzystać, do czego można wykorzystać hubę, do czego można wykorzystać na przykład kory drzew, czy włókna roślin, trochę o nawigacji naturalnymi sposobami. I to jest właściwie tyle. Książeczka jest krótka, ma tylko 80 stron. Treść jest bardziej kierowana do osób, które zaczynają przygodę z survivalem czy bushcraftem, niż osób, które są zaawansowane. Dlatego moim zdaniem można było przeczytać na internecie opinię, że Szlendi dostał słowotoku, pisząc w sobotni wieczór przy piwie tę książkę i rozwlekł po prostu te treści na 80 stron. Po części jest to oczywiście trochę racja z punktu widzenia osoby, która jest zaawansowana w survivalu czy bushcrafcie. Te treści nie będą raczej nowością dla niej, raczej będą czymś, co jest już znane i przećwiczone wiele razy. Natomiast jeżeli ktoś zupełnie zaczyna przygodę z bushcraftem czy survivalem, ta książka będzie zdecydowanie dla niego. Dzięki, pozdrawiam.